A zbiera się tak. Rozkłada się płachty pod drzewami oliwnymi i w zbiory są zaangażowani i mężczyźni, i kobiety. Jest takie specjalne narzędzie, którego, chociaż ja mam ogromne trudności z nauką greckiego, ale różne dziwne słowa mi tak się gdzieś w głowie notują. To się nazywa rawdistiko i to jest taki bardzo długi drąg, na końcu którego znajduje się coś na kształt obracającego się grzebienia. I tym obracającym się grzebieniem ściąga się.
I to jest elektryczne, czy...
To jest na diesla, na generator, tak.
Aha.
I wtedy jak te oliwki spadają na siatkę, do pracy wkraczają kobiety. To znaczy trzeba w jakiś sposób te oliwki odseparować od gałązek, które też się gdzieś tam mogły zaplątać i pakuje się te oliwki do worów jutowych. I te wory jutowe wiezie się najlepiej tego samego dnia do tłoczni oliwy. Nie jest dobrze, jeżeli na przykład zostawisz w worku, ponieważ one się zaparzają i to już nie jest tak dobry gatunek oliwy z takich oliwek, które leżały za długo.